Dzień dobry, moi drodzy. Mamy dzisiaj czwartek i jest tak zimno. W tej chwili jest minus 17, czy tam 16. Wydaje mi się, że minus 17. I powiem szczerze, że znacie takie uczucie, jak wam gile w nosie zamarzają, w sensie wy oddychacie głębiej i czujecie, jak wam tutaj się tak jakby zatyka? No to właśnie tak jest teraz. W samochodzie mam śnieg, patrzcie. Bo mi normalnie samochód od środka też zamarzł. Nie, nie lubię tego, bo ta szyba tutaj jest, słuchajcie, od środka półokrągła. I żeby to zdrapać, to jest masakra. I teraz nie wiem, czy temu mojemu majstrowi samochód odpalił, bo mamy jego samochodem jechać, odebrać panele. No ale nic nie pisał, że nie odpalił. Więc myślę, że chyba jest wszystko ok i się tamtą stronę wybieram. Jest 8:15, słuchajcie, Marysia dzisiaj płakała, zanim poszła do przedszkola. Powiedziała, że dzieci się nie chcą z nią bawić i nie wiem, czy ona to powiedziała, żeby wzbudzić we mnie litość i żeby mogła nie iść do przedszkola, czy faktycznie, nie wiem, wczoraj wychodziła z przedszkola, to mówiła, że było super. Ciężko powiedzieć. Także moi drodzy, zaczynamy dzisiaj czwartek. Zobaczymy, co nam przyniesie ten dzień. Na 16 ustawiłam, jak to się mówi, premierę, bo mamy czwartek. No i też mówię, już dodałam ostatnio film jeden o 7 rano i mam wrażenie, że miał gorsze wyświetlenia przez to. Aczkolwiek nie wiem, więc dzisiaj dodamy dla nauki o 16 i zobaczymy. Może na razie będę trochę testowała, wiecie o co chodzi, godziny, w których najlepiej dodawać filmy, w których, że tak powiem, te filmy osiągają większą oglądalność. Wydaje mi się, że akurat tym moim widzom, czyli wam, jest to zupełnie obojętne, w których godzinach będę dodawała, więc zobaczymy. Ja już nie przynudzam, bo zamarznę, muszę jechać, żeby mój samochód się trochę bardziej rozgrzał, dostał powera. Ja tak mówię, o 15 minut stał, słuchajcie, i się rozgrzewał i on się nic nie nagrzał. I ja mówię, ja pitole! A potem wchodzę, patrzę, minus 17, ja mówię, już wiem dlaczego. No. Słuchajcie, 45 minut samochód chodzi, a szyba dalej nie odmarzła. Tu Ania gada. <laughs>
Będzie wojna, tam nie wystarczy. Za workami.
No jakieś chwilę starczy. A poza tym mam całą górę domu, to tam jeszcze mogę napchać. Nie wiem, ale ceny są kosmiczne. Tam jest, w Leroy było taniej, ale nie było w ogóle półek. Może teraz jak przyjdę, to będą droższe.
118, 88 zł. Mamy zrobić tak, żeby było dobrze. Tamten kolor mi się podoba. Popatrzymy na półki do spiżarni. I wymyśliliśmy, <laughs> że weźmiemy takie dwa regały i dorobimy półki. A ono jest fajne, spoko, bo można je pomalować na taki kolor, jak będę chciała, ciemne drewno czy czarny. Spoko. Nie? Fajnie by było od razu czarny wziąć. Ale powiem wam, ceny też mają zajebiste tutaj. W ogóle wszystko jest tak <laughs> drogie. Pora zacząć grać, słuchajcie, w jakiegoś lotka, totka albo inne rzeczy. Co ty tam patrzysz?
Na drzwi.
Patrz, zasłony. Nie, myślałam, że to zasłony są, a to rękawiczki.
Nie, na drzwi takie, nie? Ale jaka cena?
Rozpory. Dobrze, moi drodzy, już dobrze. Kupiliśmy. Miałam brać półki. Gdyby były w Castoramie, to bym po prostu kupiła półki i już. Ale oczywiście nie w Castoramie, tylko w Leroy. Ale oczywiście w Castoramie były 2 razy droższe. Słuchajcie, tam w Leroy taka deska zwykła dwumetrowa kosztuje, słuchajcie, 38-39 zł, a tutaj kosztuje 88. No to moi drodzy, no nie róbmy z siebie debila i nie będę płacić za coś, co mogłam zapłacić 2 razy mniej, będę płaciła 2 razy drożej, nie? Więc, że nie chcę, po prostu już chciałam mieć to z głowy. To, co zrobiłam, kupiłam zupełnie coś innego, ale myślę, że też będzie spoko i jest to duża oszczędność, bo będę miała 4 półki od razu za 99 zł, moi drodzy, więc jak najbardziej spoczko. Podoba mnie się to. Teraz jadę jeszcze do jednego sklepu, ale jest w ogóle już bardzo późno. Bardzo późno jest, bo ja na 11 powinnam być w pracy. Zapomniałam zostawić klucza mojemu teściowi i niestety, ale będzie zimno w smażalni. I nie wiem, co teraz. I don't know. Dobra. Już jest trochę cieplej chyba. Nie dowiemy się, bo mi się jeszcze musi... Muszę ruszyć, żeby mi się pokazało, ile stopni jest. Minus 12,5. Mówiłam, że jest cieplej. <laughs> W jednym momencie było aż minus 19, słuchajcie. Więc naprawdę zimno. A mi się tak kawy chce, słuchajcie. Tak, <laughs> wybaczcie! Przyszłam do smażalni, patrzę, a tu prądu nie ma i chyba jest jakaś awaria do 13. A najgorzej, że ja nie mogę napalić w środku, bo to tutaj jest zimno. I wiecie, zanim to się rozpali, to powinno przynajmniej z 2 godziny minąć. A póki co to lipa.
Ojejku, jak nie urok, to sraczka, zawsze coś. Idę zobaczyć do dziadka, czy u dziadka jest prąd, czy to tylko nie u nas, bo dziadek ma osobno prąd, więc idę sprawdzić. No ale nie wiem, co się stało. Mam nadzieję, że to nie tylko u nas. <laughs> Nie ma prądu. Ale z tego, co widziałam, to jest jakaś awaria i to dosyć spora. Bardzo dużo ulic nie ma prądu, więc chyba coś jest po prostu na rzeczy. Dziadek jajcarz, słuchajcie. Idę do dziadka, pytam się, czy jest prąd, ale cisza jest, nie? A on mówi, jest. A ja tak mówię, jak jest prąd, jak u mnie nie ma? A on mówi, no u mnie jest. A ja mówię, ja pierdzielę, mówię, coś się zepsuło, nie? Po czym mówi, że dopiero co włączyłam, więc w tej chwili, jak ja przechodziłam od smażalni do dziadka domu, musieli prąd włączyć. <laughs> Dziadek jajcarz się śmieje ze mnie, bo ja już, słuchajcie, tutaj już mi się gorąco zrobiło. Musiałam jeszcze przyjechać, otworzyć swoje kury przy domu i dać im wody, powymieniać królikom wodę. Ach, wiecie, pierdoły takie związane ze zwierzętami. Och. A teraz już do pracy, rodacy. Ach, chociaż nie chce mi się w ogóle. Uuu, jakie zimne. <laughs> Gołymi plerami jak se dotknę, to od razu, słuchajcie, do pionu ustawię. Plecy prostuję. <laughs> Oj, dobrze, że na smażalni usiądę sobie koło piecyka. Może tak szybko nikt nie przyjedzie i wolałabym, żeby tak szybko nikt nie przyjeżdżał, bo już musi złapać temperaturę. Ale naprawdę, że akurat tego prądu, o, wybaczcie, tego prądu akurat tak nie było, to się śmiałam. No, dobrze, moi drodzy. Usiądę, jak będę miała chwilę i nikogo nie będzie, to pokażę wam moje plany na kuchnię, co sobie wymyśliłam, co będę chciała zrobić, żeby to wyglądało, że jak będzie to wyglądało. Najgorsze jest to, że im więcej mam czasu, im więcej o tym myślę, tym te wszystkie moje pomysły, słuchajcie, się zmieniają i... Czy ja mam, dobra. Więcej wymyślam, słuchajcie, komplikuję, <laughs> bo jak już bym miała zamówioną kuchnię, to wiecie, no to już macie, tak? I nie zmienicie nic. Ale jak macie tą możliwość oglądania innych mebli, słuchajcie, jakichś innych propozycji, to się okazuje, że nagle to wszystko jest takie, wiecie, no to jednak wam się już nie podoba, podoba wam się coś innego, to wszystko się bardziej komplikuje i to jest właśnie w moim przypadku, że na samym początku miałam jakąś jedną wizję, teraz już, że tak powiem, ona się troszeczkę zmienia, ale też zmienia się dlatego, że mieszkanie nabiera kształtów, nie? I ja Też już no mniej więcej wiem, jak wszystko będzie wyglądało tak naprawdę, a nie tylko w mojej głowie, nie? Także zobaczymy. Korzystając z chwili, że nikogo nie ma na smażalni, stwierdziłam, że pokażę Wam, co chciałabym zrobić właśnie w kuchni. Bo zmodyfikowałam trochę swój pomysł na kuchnię i chciałabym na górnej części nie zamawiać zwykłych półek, bo w ogóle jak daję całe wypełnienie wszędzie, to przeszkadza mi to okno, które tam jest, jakby na wprost, nie? Jest ogromne okno na 1,80 m i ono mi przeszkadza w tej kuchni. I jak dawałam meble, to mi się strasznie to nie podobało. Musiałam płacić za jakieś deski wykończeniowe, co jest dla mnie absurdem, bo jeżeli kupuję meble i jeszcze muszę do tego dokupować jakieś deski wykończeniowe, które są w ogóle w takich cenach, że to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Stwierdziłam, że wezmę sobie tylko dół, łącznie z wyspą i całą resztę po prostu sama z mężem zrobię. Zwłaszcza, że mamy fajny dostęp do desek. I teraz tak, to są pomysły z mojego Pinteresta. I tutaj jak widać metalowe półki, czarne z drewnem. Takie połączenie właśnie jest dla mnie idealnym rozwiązaniem na moją kuchnię. Przede wszystkim drewno. Półki będą drewniane, dosłownie takie same jak są tutaj, ponieważ mamy właśnie fajne grube dechy i które chcę włączyć do swojej kuchni. Będzie dodatki do... Kurczę, chciałabym zrobić taki styl trochę loftowy, taki industrialny, wiecie, metal, drewno, czerń, przede wszystkim ciemne drewno, wiecie o co chodzi, nie? Także tutaj te półki są fajne, takie idealne i właśnie w tym stylu będziemy działać. Dodatkowo chciałabym bardzo właśnie takie metalowe półki połączyć z tym. Muszę sobie dokładnie zmierzyć wszystkie ściany, pomierzyć półki i wszystko sobie fajnie zaplanować. O tyle fajnie jest z tą górą, że jeżeli czegoś będzie za mało, to ja sobie mogę sama po prostu, słuchajcie, dorobić jeszcze jedną półkę, czy tam dokręcić jedną szafkę, a jak już pójdę do sklepu i wybiorę sobie konkretną kuchnię, no to wtedy niestety muszę mieć to, co już zostało wybrane. Na szczęście z pomocą rusza mi IKEA, w której mam różnego rodzaju półki, które akurat właśnie by mi bardzo odpowiadały, jak widzicie tutaj na screenie, na obrazku. Są to półki, które właśnie chciałabym wykorzystać. Są różnej długości, różnej szerokości, mają 3 półki, mają 2 półki, są mniejsze, większe. I właśnie chciałabym taką bardzo geometryczną albo nawet asymetryczną przestrzeń stworzyć, Będzie tam miejsce na właśnie słoiki, które chciałabym wprowadzić do siebie do kuchni. Będzie miejsce na zieleń, na zioła, słuchajcie, na kwiaty. Tak, generalnie mam już całą kuchnię taką w głowie, wiecie, to wszystko siedzi tutaj i zostaje tylko tak naprawdę zrealizowanie tego. Piękne będzie to, że część kuchni zrobimy sami i będzie tam widać nasze serce, bo płyty są surowe. Przez parę ładnych lat leżą po prostu, wiecie, jedna na drugiej, więc będzie trzeba je wyszlifować, wymalować, wybejcować. Chciałabym jeszcze je opalić, bo bardzo mi się ten efekt wykończenia podoba. I stół zrobimy również z tych dech, kupimy tylko przez internet nogi, bo można i mamy już krzesła do nich. W zasadzie wszystko do domu mamy tak jakby kupione, prócz mebli oczywiście. Niektóre tylko tam jakieś pojedyncze, słuchajcie, no krzesła mamy do jadalni kupione, lampy mamy kupione, jakieś tam stoliki, jedną szafkę mam na pewno. Ja ją chyba kupiłam za zwrot podatku. Nie, nie za zwrot podatku. Coś kupiłam <laughs> jakby za to, nie pamiętam już co. Ale wiecie, o co chodzi, że już tam parę rzeczy mamy. No wiadomo, że zostają nam najdroższe, czyli meble do kuchni właśnie, jeszcze do łazienki, do Marysi pokoju, chociaż Marysia sobie zbiera pieniążki na swój pokój. Ona sama powiedziała właśnie już, nawet tutaj na vlogu kiedyś powiedziałam, że ona powiedziała, że chciałaby sobie nazbierać, no to już ona sobie nazbierała właśnie na wszystkie mebelki, ona ma swoje odłożone pieniądze, także wybierze sobie meble takiego ona będzie chciała. Do sypialni tak naprawdę to, co będziemy mieli, tylko szafę i łóżko, które można kupić później, nie musi być zaraz teraz. Tak naprawdę, no mówię, do maja jest jeszcze masa czasu, więc te meble powolutku, powolutku będę kupowała. Będę też się oglądała na promocje różne, nie będę, wiecie, nie muszę się rzucać na wszystko, co mi się od razu spodoba, mogę na to poczekać, prawda? Także powolutku, powolutku wszystko się, słuchajcie, układa, ale jak codziennie przychodzę i na przykład tak raz mówię, że przychodzę, zaczyna kłaść kafelki w kuchni, nie? No i widzę, że zaczyna. No ale jak on mówi na przykład, że za tydzień skończy, a on kończy po 3 dniach i ja przychodzę i jest już ostatnia kafelka kładziona i ja widzę po prostu, to aż łezka się kręci wokół, jak widzę. Dzisiaj na przykład montuję muszlę klozetową, <laughs> kibelek po prostu i będzie montował też, no jak to się nazywa, grzejnik, więc jakby wiecie, to wszystko rośnie, rośnie w oczach i to jest niesamowite i to jest piękne i cieszę się, że przycisnęłam siebie i męża w zeszłym roku, żeby w końcu coś z tym ruszyć, bo zawsze wydawało mi się, że mamy za mało pieniędzy, za mało pieniędzy, za mało pieniędzy i wiecie, i jakbyśmy nigdy nie ruszyli, to te pieniądze by się rozeszły, nic byśmy nie zrobili i byśmy byli w tym samym momencie, co byliśmy rok temu. A teraz przynajmniej może i nie mamy pieniędzy, ale mamy już, słuchajcie, coś zrobione w domu i taką szansę na to, że się już możemy tam wprowadzać. Ja już nawet, słuchajcie, myślę o tym, jak zrobię sobie ogród warzywny, co pewnie w tym roku nie nastąpi, bo nie wiem, kiedy miałabym to zrobić. Ja już oglądałam, słuchajcie, szklarnię, jaką bym tam mogła wstawić. I jakby wiecie, bo tam mam całą masę miejsca ogromnego Więc ja bym sobie mogła zrobić pole, słuchajcie, jeszcze ziemniaków, tylko że ziemia jest tam beznadziejna. Ziemia jest tragiczna, ziemia jest przeokrutna, więc musiałabym te wszystkie koszta jeszcze wliczyć w zakup ziemi. Dobrze, moi drodzy, dzisiaj zdecydowanie vlog będzie gadany, ponieważ no, jak widać jestem w pracy i nie mam za bardzo opcji czegoś innego Wam pokazać, więc jakby musicie mi wybaczyć. <laughs> Ale to gdzie jestem? W domu! Mój mąż zadzwonił, no mogę iść do pracy, ja mówię, nie musisz mówić dwa razy, już jadę. <laughs> Jako że mu samochód nie odpalił, Forester nie lubi, jak jest zimno, to on mnie w ogóle nie odpala. Ale jak się zrobi cieplej, to już odpali. I jestem w domu, moi drodzy, jestem w domu, bardzo mnie to cieszy. I poczekam już tak z 15-20 minut i pojadę pojadę, wezmę sanki i pójdę z sankami po moją Marysię do przedszkola. Tylko że chyba jeszcze założę sobie jakiś sweter, bo jest strasznie zimno. Jest chyba dalej minus 11, nastawię sobie pranie, przyjdę do domku, będę sprzątała. Tak, upiekę chyba bułę do kebaba, bo jutro zaproszę teściową. Dzisiaj sobie już upiekę, a jutro tylko zrobię mięsko i będzie spoczko. Moje kochani, jako że wczoraj brownie zeszło po prostu, no porównanie jak świeże bułeczki jest to wręcz idealne, więc tak, moi drodzy, to dzisiaj będę próbowała zrobić ciastka z kremem orzechowym w środku, ale że nie mam kompletnie pojęcia na ciasto, więc zrobię takiego ala jogurtowca, nie wiem, a że mam i taki skyr, więc ja sobie go wykorzystam. Zrobię małą porcję tego, to będzie totalne, słuchajcie, totalna próba. To, chociaż może nie, bo ja mam gdzieś bielucha tego bieluszka mam, a jest tam z tyłu waniliowego i zrobimy z tym bieluchem waniliowym. Zaraz Wam pokażę resztę składników. Okej, więc będę totalnie na oko robiła i będę patrzyła na konsystencję, bo kompletnie nie wiem, co mam, co jakby do środka dodać. Więc na pewno wleci, słuchajcie, mąka. Wleci jajo. Wleci ekstrakt z wanilii, ewentualnie gdzieś tam cukier waniliowy. No, to chyba za dużo trochę dam. Trochę cukru, żeby ciasto było słodkie. To i tak tam dam czekoladę i ten krem, cukier. Pora ją umyć w ogóle, tą moją cukiernicę. Okej.
Teraz wpakuję sobie cały bieluch do środka. Okej, po dodaniu połowy z tego jogurtu pitnego i jeszcze jednego jajka, słuchajcie, konsystencja wydaje mi się, że spoko jest, więc zaraz tu wsypię groszki czekoladowe, bo gdzieś je mam. I jak już będę przykładała do foremki te babeczki, to będę do środka dodawała jeszcze tego kremu takiego. Zaraz Wam go pokażę. Biscoff. Tak ja sobie wymyśliłam. Ciastka o smaku ciastek. No zobaczymy. No generalnie wolałabym tutaj dodać masło orzechowe, ale chyba nie mam, więc jakby musimy, bo masło orzechowe i czekolada spoko, nie? Tylko że wydaje mi się, że nie mam. Albo jeszcze poszperam, bo może część zrobię z tym kremem, a drugą część samym czekoladą. Może tak, wiecie, porobię różne wersje. W moim domu powinno być takie przysłowie: szukajcie, a znajdziecie. Moi drodzy, proszę bardzo, jest i masło orzechowe, więc część będzie z masłem orzechowym, część będzie z tym masłem i z tamtym masłem i z gruszkami. Wszystkie będą z gruszkami, a niektóre będą z samymi gruszkami, także tak to jest. Ja idę zobaczyć, czy kurom nie zamarzła woda, mam worek do śmieci do wyniesienia i przy okazji podłożę do pieca i w międzyczasie nagrzeje mi się ten cake maker. Jakby wiecie co? To jest naprawdę super! Zobaczcie, jakie fajne, tylko takie gorące, że strach ruszać. Szybko wyciągam i wkładam następne. Także moim zdaniem super. Jakby jeszcze tylko spróbujemy, bo jakby nie próbowałam jeszcze. Nie wiem, na ile rozładowany mój aparat pozwoli mi nagrać, ale słuchajcie, ciasto jest takie mięciutkie, mokrutkie, puszyste. No i jak coś z czekoladą może być niedobre. To był właśnie ostatni kawałek tego ciasta. Kocham tę maszynę. Autentycznie. Tylko żeby jeszcze jakieś fajne przepisy do niej znaleźć. Takie mięciutkie gofry. Autentycznie wam mówię. I to jest w ogóle do jakiejś śniadaniówki dla dziecka. Super. Super. Jak? <coughs> Mi się lubi się.